Cześć, cześć, cześć. Witam, witam. Z tej strony Gracjan. Jestem w Gdańsku na Długim Targu i tutaj właśnie jest taka piękna kamienica z takimi pięknymi drzwiami. Tutaj jest taka kołatka, o, do stukania, kołatka. No i piękne drzwi, drewniane, wszystko elegancko rzeźbione. Bardzo ładne takie wzory tutaj. Także piękne drzwi. A i też bardzo ładna ogólnie cała tutaj jest kamienica, nie tylko te drzwi, bo też tutaj właśnie są te drzwi bardzo ładne, drewniane, ale nad drzwiami klamka. Tutaj jest kołatka. Tutaj do naciskania jest, tutaj do otwierania. A tutaj nad drzwiami też jest bardzo ładna ta kamienica. Nad drzwiami się proszę popatrzeć właśnie, jakie złocone różne są dekoracje. Także bardzo ładna kamienica. A tutaj jeszcze co ciekawego jest To jeszcze tutaj te takie parapety też są bardzo ładne. Takie żółto-zielone parapety. No i właśnie wnętrze bardzo ładne na pewno też. Ale bardzo ładna kamienica. A tam już jest właśnie ratusz. Ratusz. Gdański ratusz. Tenże pozdrawiam z Gdańska i na razie cześć, cześć, cześć. No i Neptun oczywiście. I trzy Neptuny. Tam jest jeden Neptun. Tam na kamienicy jest drugi Neptun. I tam jeszcze na drugiej kamienicy trzeci Neptun. Łącznie trzy Neptuny są tutaj. To też taka ciekawostka, bo nie wszyscy wiedzą, że myślą, że jest tylko ten jeden Neptun w Gdańsku, a tymczasem są trzy Neptuny. Także bardzo ładne widoki są tutaj na gdańskiej Starówce. No i oczywiście tu jest dwór Artusa, bardzo ładny. No i kamieniczki, i uliczki, i bardzo ładne tutaj są różne dekoracje. I lwy tutaj są też. Taki piękny lew kamienny. Tenże bardzo ładne są tutaj dekoracje. I tam taki fajny jest rzeźba. No i tak tutaj jest właśnie w Gdańsku. No a ja tutaj właśnie najsłynniejszy w Gdańsku właśnie pomnik, fontanna, właściwie nie tylko pomnik, ale fontanna Neptuna.
I już pięknie zielone drzewa tutaj są. Zielone drzewa, bo już wiosna na całego. Więc są zielone już drzewa. No i właśnie pomnik Neptuna. Także na razie, cześć, cześć.